Proszę Państwa, tegoroczny Marsz Niepodległości wywołał niesłychane reperkusje na całym świecie, zwłaszcza w prasie międzynarodowej, to znaczy w żydowskich gazetach wydawanych dla tych mniej wartościowych narodów tubylczych, głównie mniej wartościowego narodu amerykańskiego. No i tam odnotowała prasa międzynarodowa, że w warszawskim marszu, w Marszu Niepodległości przez Warszawę przedefilowało aż sześćdziesiąt tysięcy nazistów. Warto się zatrzymać chwilę nad tymi nazistami. I otóż naziści pojawili się dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Przedtem żadnych nazistów nie było, byli Niemcy po prostu. Naziści pojawili się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym po rozmowie, jaką izraelski ówczesny premier David Ben-Gurion odbył z niemieckim kanclerzem Konradem Adenauerem. No i dotychczas, jak mówię, wszyscy myśleli, że drugą wojnę światową i te okropności, które tam się podczas niej zdarzyły, to sprawili Niemcy. Tymczasem okazało się, że było całkiem inaczej, że Niemcy niczego złego nie zrobili, że drugą wojnę światową wywołali źli naziści, no i naziści się dopuścili tych okropności, a Niemcy nie mieli z tym nic wspólnego. To znaczy, jeśli mieli, to tylko tyle, że Niemcy, jak to wyjaśnił nam jego świątobliwość Benedykt szesnasty podczas przemówienia w Brzezince, Niemcy były pierwszym krajem okupowanym przez złych nazistów, więc Niemcy tym samym z, podejrz- z podejrzanych o sprawstwo kierownicze drugiej wojny światowej jednym susem wskoczyły do pierwszego szeregu ofiar. To pokazuje, proszę Państwa, jak naziści pokazują, ten eksperyment z nazistami pokazuje, jak sprawna jest niemiecka polityka historyczna, która zmierza do takiego stopniowego zdejmowania z Niemiec i z narodu niemieckiego odpowiedzialności za drugą wojnę światową i wszystkie ekscesy z nią związane. No i z tą polityką historyczną niemiecką jest skoordynowana ściśle polityka historyczna żydowska. Dlatego właśnie naziści pojawili się w Warszawie, dlatego prasa międzynarodowa z aż tylu nazistów y, zauważyła w Warszawie. No i oczywiście natychmiast zaprotestowało izraelskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Gdyby pan minister Waszczykowski miał trochę więcej odwagi cywilnej niż ma, no to wezwałby izraelskiego ambasadora do Ministerstwa Spraw Zagranicznych i mu wyjaśnił, że tu <laughs> prawdziwych nazistów już nie ma, prawda? No i żeby się tak izraelskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych bardzo nie denerwowało, no bo mają pewnie zgryzot własnych dużo, także po co jeszcze się nami, naszymi nazistami tutaj zajmować?